Miał też niewielki stolik do jedzenia oraz ozdobę w postaci skóry.
Dzisiaj z... Aaaa!
Co prawda wciąż musiał korzystać z wiadra w swoim pokoju, jednak dzięki specjalnej kotarze mógł oddzielić strefę toaletową od reszty pomieszczenia.
Tower Brainrot.
Jako dworzanin dostawał całkiem przyzwoite posiłki, a od czasu do czasu brał nawet udział w lordowskich ucztach, gdzie serwowano wykwintne potrawy.
Ale ja mam skoczyć to o, o, jest.
Jako szambelan miał jednak wiele obowiązków. Musiał kontrolować dostawy towarów, pobierane podatki, nadzorować pracę służby oraz przede wszystkim prowadzić księgi rachunkowe. W tym celu zrobiłem gabinet z dwoma oknami, które wpuszczają dużo światła i regałami pełnymi ksiąg. Na parapecie znajdą się stosy zaległej korespondencji, obok stolik ze świecznikiem, a na środku porządne biurko z wieloma dokumentami do przejrzenia i monetami do przeliczenia.
Orka, lorka.
Teraz Grzegorz ma odpowiednią przestrzeń, by spokojnie zajmować się papierami oraz obmyślać plan przejęcia pozycji lorda. Y, to znaczy, wszystko w porządku, lordzie. Hajs się zgadza. Pewnego dnia lord wybrał się na polowanie w towarzystwie kilku swoich dworzan. Przez długie godziny szukali w lesie niedźwiedzia, o którym ostatnio doniósł myśliwy, a Wunderbaum zaczął popijać z nudów wino Riesling. Niespodziewanie bestia wyskoczyła zza drzewa i rzuciła się w kierunku lorda, który nie zdążył zareagować. Wtedy Grzegorz dzięki swojemu wojskowemu doświadczeniu szybko wyprowadził cios i powalił niedźwiedzia. Lord Wunderbaum wkrótce się otrząsnął i wdzięczny za uratowanie życia postanowił mianować Grzegorza na rycerza i powierzyć mu ziemię. Pora więc na budowę zamku. Zacząłem od małej podstawy, na której znajdzie się brama z mostem zwodzonym. Aby zrobić mechanizm, przygotowałem obracany bęben i przez otwory w murze poprowadziłem łańcuchy do bramy. Na razie cała jest luźna, ale później to naprawię. Póki co zakryłem mechanizm, dodając ścianę i daszek. Na kolejnej podstawie wzniosłem wysoką wieżę rozszerzoną na samym szczycie, gdzie umieściłem flagę i beczkę z bełtami. Z szerokich slopów zrobiłem też wąskie okno i dodałem zwisający baner z takim rozwidleniem na końcu. Dzięki przygotowanym otworom połączyłem wieżę z bramą i taką samą dodałem z drugiej strony.
No więc próbuję walczyć o nagrady kombinacjon tu walce.
Tutaj poprowadziłem drugiego aksla aż do bębna i dodałem okrągłego bryka. Tworząc pokrętło, dzięki któremu możemy dowolnie podnosić i opuszczać most zwodzony. Wewnątrz wieży umieściłem swojak na broń oraz zbroję.
O nie, Bombardiro.
Tutaj postawiłem jakieś skrzynie, a tu, aby ukryć mechanizm, zrobiłem stołek oraz drabinę prowadzącą na szczyt. Dodałem kilka figurek strażników i frontowa część zamku jest gotowa. Pora na kolejny segment, który będzie przeznaczony dla służby.
Więc za pięć minut zobaczymy, czy, czy ja będę mógł kończyć.
Na zewnątrz dodałem tu porastający ścianę krzyż róży, a także koło młyńskie. W środku umieściłem połączony z nim kamień i zabezpieczyłem od góry pięterko. Teraz, gdy koło młyńskie się obraca, wprawia w ruch kamień, dzięki czemu służba będzie mogła łatwo dzielić sianko nad resztą mostu.
Prawie dałem radę.
Za to drabina będzie prowadziła piecem, gdzie można podpalić chleb.
Tą orkalero, orkala skarpa pianka splash.
Na murze przygotowałem jeszcze przestrzeń na małe pomieszczenie, w którym urządziłem kuchnię. Będzie tu drewno na opał, długi stół i metalowy piec pozwalający na wygodne gotowanie pysznych potraw. Jednak służba ma też pewne potrzeby, którym Grzegorz wyszedł naprzeciw, robiąc nawet osobne wiadra dla kobiet i mężczyzn.
Spadajcie.
Cóż za postępowość! Pora na trzeci segment z przestrzenią dla pana zamku. Na dole znajdzie się długa sala z jakimiś ozdobnymi elementami, lecz przede wszystkim z wielkim stołem, przy którym Grzegorz może jeść pożywne posiłki przygotowywane przez podwładnych. Wyżej znajdzie się segment wieży zawierający kilka U dołu posiada on otwór, dzięki któremu Grzegorz przynosi dla siebie ekskluzywny wychodek bez wykorzystania wiadra.
Czyli za cztery minuty się dowiemy.
Strawberry
Cała wieża zakończona będzie ozdobnym pomieszczeniem z czerwonym dachem i flagą na czubku, a w środku znajdzie się stolik z lampką oraz wygodne łóżko dla rycerza.
Elefant. Chyba tak, ja to zrobię.
Teraz możemy połączyć ze sobą trzy gotowe segmenty i podziwiać ukończoną fortecę w zamkniętej formie lub rozłożyć ją, tworząc długą linię murów i
Gofrilo. Watermelon.
Tripa tropa tralala lilila tuk tuk sahur karila tuk tuk tralero tropa krokodila.
zyskując możliwość wejścia do środka. Budowa ukończona. Pewnego dnia podczas codziennej lektury Grzegorz trafił na list od lorda Wunderbauma, który zaprosił wszystkich swoich rycerzy na wielki turniej. To świetna okazja, by się wykazać, więc bohater od razu wyruszył w drogę.
La grande combinazione dei nostri animali.
Na miejscu ustawiłem przyozdobione barierki, za którymi ustawiła się publiczność oraz zadaszone trybuny dla klas wyższych, gdzie honorowe miejsca zajęli lord Wunderbaum i jego córka Helga.
Brainrot wa.
Na wydarzenie przybyło też wielu świetnych rycerzy, więc pora, by stanęli ze sobą w szranki.
Tripa tropa tralala lilila tung tung sahur lero tripa tropa krokodila.
W pierwszej potyczce Grzegorz bez problemu pokonał Rolanda z Jeleniej Góry.
La grande combinazione dei nostri animali.
Później zwyciężył jeszcze z Sir Camembertem oraz tajemniczym Bruce'em zwanym Zemstą. Dzięki czemu dotarł do wielkiego finału, gdzie zmierzy się z dotychczasowym
Tralaleritos di Centralala.
To musi być.
czempionem. Zaraz, zaraz. To Sir Wacław!
Burbaloni Luliloli.
Rycerze ruszyli na siebie, lecz tuż przed uderzeniem Sir Wacław rozpoznał w swoim przeciwniku chłopa ze wsi Klockowice i z niedowierzenia sam spadł z konia. To oznacza, że Grzegorz wygrywa turniej. Tuż po tym bohater zbliżył się do zachwyconej występem Helgi i jako nowy czempion poprosił ją o rękę, na co lord i jego córka z przyjemnością przystali.
Orcala.
To był świetny dzień dla Grzegorza, jednak nie wiedział on jeszcze, że w tym samym czasie Sir Wacław, nie mogąc pogodzić się z faktem, że zwykły chłop awansował na rycerza, poprzysiągł zemstę na bohaterze. Yy, to znaczy nic, nic, świetny turniej, super zabawa. Nadeszła pora na ślub, więc szybko urządziłem wnętrze kościoła, tworząc prezbiterium i ustawiłem dwa rzędy ławek, w których zebrali się najważniejsi dworzanie. Wkrótce rozpoczęła się ceremonia i lord uroczyście zaprowadził córkę przed ołtarz.
Więc ja chcę mieć tego nagrane.
Tam biskup udzielił ślubu zemście Grzegorzowi, oficjalnie ogłaszając ich małżeństwem.
Możecie sobie puścić mnie.
Bohater wrócił z żoną do swojego zamku, gdzie przez kolejne kilka lat żyli w dostatku.
Dawajcie.
Czas jednak płynął i w końcu dotarła do nich wiadomość, że lord Wunderbaum odszedł. Jako że staruszek nie miał żadnego syna, jego miejsce przypadło Grzegorzowi, który sam otrzymał tytuł lorda. Dokładnie tak.
Będę miał nagra.
To znaczy bardzo smutne, łomp łomp. Bohater razem z Helgą wrócił na dwór, gdzie niegdyś służył, jednak tym razem wprowadził się do ekskluzywnej komnaty lorda.
Come on.
Do dyspozycji jest tu piękne łóżko z baldachimem, tak wygodne, że nie chce się z niego wstawać, oraz elegancki stolik z przekąskami.
Orcalero, orcala. Trippi boneca ambala.
Na ścianach wiszą kunsztowne malowidła, a w rogu znalazł się zdobiony kominek ogrzewający całe pomieszczenie. Użyłem tutaj technikowych aksli oraz brików z odpowiednim otworem, dzięki czemu łatwo mogłem umieścić go pod kątem czterdziestu pięciu stopni.
Strawberry
Oprócz tego na wielkim dywanie stanie rzeźbione krzesło i solidny stół, do którego służba donosi Grzegorzowi wykwintne posiłki na życzenie. O, a to popiersie przedstawiające starego lorda.
Gofrilo. Watermelon.
Pamiątkowy hełm z wygranego turnieju będzie pasował tu dużo lepiej. W pokoju lorda oczywiście nie ma wiadra, gdyż jest ono na zawołanie przynoszone przez służbę. Tak samo jak balia z wodą, w której bohater co wieczór brał gorącą kąpiel. Żyjąc tak dostatnie, Grzegorz chciał podzielić się fortuną z podwładnymi, jednak zderzył się z rzeczywistością, gdy królewski wysłannik zaczął regularnie pobierać od niego ogromne podatki. Bohater zobaczył, że mimo wysokiej pozycji nie jest w stanie pomóc głodującym ludziom i zrozumiał, że aby naprawić królestwo, musi wykonać jeden ostatni krok. Nie zwlekając, Grzegorz spakował najważniejsze rzeczy i wyruszył w podróż do stolicy, gdzie jako lord bez problemu dostał się do zamku królewskiego. To tutaj król rządził krajem, jednak robił to wraz ze swoją radą składającą się z czterech wybranych lordów. Za królewskie finanse odpowiedzialny był lord Cinkciarz, więc planem Grzegorza było zajęcie jego miejsca. Korzystając z niezawodnego magicznego lusterka, bohater przybrał wygląd błazna, dzięki czemu bez podejrzeń podsłuchał, kiedy będzie najbliższe zebranie rady. Następnie w noc poprzedzającą tę datę włamał się do komnaty lorda Cinkciarza i bezszelestnie pochwycił jego koguta budzącego. Dzięki temu, gdy wstało słońce, członek rady dalej smacznie spał. Gdy Cinkciarz nie pojawił się na spotkaniu, wściekły król wybiegł z sali, by natychmiast znaleźć nowego kandydata na to stanowisko i padło na Grzegorza. Udając lojalnego doradcę, bohater zaczął szukać sposobów na obalenie władcy. W pierwszej kolejności udał się do królewskiego skarbca, który okazał się być prawie pusty. Zastanawiając się, gdzie jest cały królewski majątek, Grzegorz postanowił pod nieobecność króla udać się do jego komnaty i gdy tylko otworzył drzwi, uderzył go oślepiający blask. Pokój króla był niemalże cały w złocie. Podłoga ma złoty wzór, złote zdobienia są na oknach, a na ścianach niesamowicie drogie ozdoby. Król posiada absurdalnie wielkie złote łóżko, mały złoty stolik oraz wielki stół i krzesło. Na dodatek na blacie leży nienaruszone wykwintne jedzenie w złotych misach oraz złoty świecznik ze złotymi świecami. Oprócz tego jest tu piękna rzeźbiona szafa, importowany dywan, a balię do mycia zamiast wodą wypełniono złotymi monetami. Król ma nawet system do automatycznego opróżniania wiadra.
Watermelon.
To już przesada. Takie rozrzutnictwo wyraźnie pokazuje niekompetencję władcy. Grzegorz postanowił podzielić się swoim odkryciem z pozostałymi członkami rady, którzy zszokowani doszli do tego samego wniosku. Obecny król nie może dalej rządzić. W nocy lordowie postanowili zorganizować tajne spotkanie. W zacisznej piwnicy ustawiłem stół z czterema stołkami, na których radni zajęli miejsca, a na blacie dodałem lampę i plany zamku. Teraz we czwórkę mogą oni spokojnie uknąć spis. Teraz w piątkę mogą oni spokojnie uknąć spisek przeciwko władcy.
Orcalero, watermelon.
Nazajutrz z samego rana lordowie przeprowadzili zamach stanu, wtrącając króla do lochu i ujawnili wszystkim jego niekompetencje. Mając pełne poparcie ludu, pozostało wybrać nowego władcę, na którego radni jednomyślnie zaproponowali Grzegorza.
Garam mararam raraman mararaman.
Wszystko zgodnie z planem. <laughs> Nic, nic, <clears throat> kaszel, kaszel.
Ecco cavallo virtuoso.
Aby sformalizować decyzję rady, pozostało przeprowadzić ceremonię koronacji. Na tę uroczystość przybyli ludzie z całego królestwa, a wśród nich wiele znajomych twarzy. W końcu rozpoczęło się i korona miała lada moment spocząć na głowie Grzegorza, lecz nagle...
Ser Wacław przerwał koronację, ujawniając wszystkim zebranym, że Grzegorz urodził się zwykłym brudnym chłopem i wyzywając go na pojedynek. Bohater wiedział, że aby zachować honor, musi przyjąć wyzwanie.
Orcalero, Calà.
W trakcie pojedynku Grzegorzowi wypadło z kieszeni jego całpa szpigel, a Wacław w ferworze walki chwycił je i rozbił na głowie bohatera. Po czym nagle...
Los dicen
Wygląda na to, że Grzegorz zwyciężył. Mimo chłopskiego pochodzenia lud przyjął bohatera jako nowego króla, a na mocy pierwszego wydanego dekretu mieszkańcy Klockowic otrzymali Ursusa C trzysta trzydzieści.
Strawberrelli Flamingelli.
Zawsze byłem fanem filmów o superbohaterach i marzyło mi się zrobienie wielkiego miasta z Lego wypełnionego bohaterami i złoczyńcami, którzy ze sobą walczą. Dlatego zaopatrzyłem się w potężną ilość minifigurek z Marvela oraz D C i wszystkie wyrzuciłem, ponieważ dziś tworzę własne uniwersum superbohaterów. Zaczynając od prostych superbohaterów, którzy starają się utrzymać porządek na ulicach, przez silniejszych walczących z superzłoczyńcami, aż po potężną drużynę superbohaterów, którą skompletuję przy pomocy innych klockowych twórców. Zaczynajmy! Oto najzwyklejsze miasto, w którym panuje ład i porządek. Nazwijmy je Klockowice. Aby superbohaterowie w ogóle byli potrzebni, najpierw trzeba trochę namieszać i wprowadzić do miasta przestępców.
Więc